Siema mordy, dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzyneczki takie. Już otwieram sobie, spamimy. Dobra. Otworzę takich z dużo na pewno. Na pewno wiem, że dużo. Jakieś 200. O, mityczny stuwa. Dobra, mityczny. Mityczny. Sobie wypróbowałem i trafiłem Rose. Raz z epickiego. Mityk. Ajajaj, tak blisko, a tak daleko. Rico i od razu stówka tego. Legendary! To legendary. Na Spike'a zbieram. Widzicie, widzowie? Parę. I już na Spike'a zbieram, na legendę. To teraz to niebieskie też trzeba. Dobrze. Dobrze, rzadki. Rzadki. Bardzo rzadki. Epicki. Nie wiem, czy mnie słychać, jak jest mnie słychać. Jakby powinno mnie być słychać. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. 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 Bardzo rzadki. Dobra. Jedziemy. Nic nie dzieje. Dobra, spamimy epic. Bardzo rzadkiego chyba mi tylko to wypada. Legendary! 1000 monet, ale było legendary. Mityk, mityk. Emotka spray. To ja będę bardziej uważny. Czy się na przykład na mityka nie zmienia. Bo mityczny. Zawsze mi pasuje epic. Czyli te punkty jest taka. Epic. 200 tych monet. Tutaj było stówka. Dobra, mamy kolejne. Epic. O. No i 200 monet.
Sobie na Spike'a zbieramy. Ej, na tego Spike'a już mi za dużo nie brakuje. Muszę zbierać na tego Spike'a, to zbieram. Zbieram na tego Spike'a kiedyś. Legendary! O chłopie, 1000 monet. Kolejne 1000 monet. Ale już drugi legendary. Mam na nagraniu, że drugi legendary mi się trafił. Nie wiem, czy mityk. Nie pamiętam sam. Ale drugi legendary. To wiem, że na pewno drugi legendarny. Bo mityk nie wiem, czy był, ale legendarny wiem, że był dwa razy. Nawet. Nie raz, tylko dwa. Ja będę wiedzieć, kiedy będzie legendarny. Epic. Ja sobie na tego Spike'a chcę pozbierać, dlatego też tak spamię, bo ja chcę na... Mityczny! Tylko 100. Tylko 100? Jak będzie mityczny, to się tak obkręci, że od razu nie mogę kliknąć. Dobra. 100. Kolejne 100. 100. Mityk. Nie, jednak. O, skin do Shelly. Skin do Shelly. Mamy to. Epic i skin do Shelly był. Dobra, mamy to skinik do Shelly. Ja już myślałem, że postać, a to skin do Shelly. Bez jaj myślałem, że to ten skin do... że to postać, a to skin do Shelly. Ej, dobra. Ja sobie ten. Mityk. 200. Legendary. Jak jest legendary, to się tak obkręca. Jak jest legendary, to wtedy się tak obkręca. Mityk to się tak nie obkręca. Mityczne się tak nie obkręca. Mityczne się tak nie obkręca. Jest Paryż. Nie. To już nowa Shelly. Dobra, już mamy kolejne. Już miałem 3 legendary. Jak jest tylko legendary, to wtedy się tak obkręca. Mityk. Mityk. Skin do Colta. No. Fajny ten skinek.
Ej, w ogóle na tego Spike'a mi się teraz nie zbiera. O. Rzadkie. Wiecie, tak jak wcześniej, o, po stówce sobie. Takie 300 mogłoby być. Rzadkie jest stówka. A. Dobra. Stówka. Epic. Epic. Stówka. Rzadkie. Już mi bardzo mało brakuje na Spike'a. Epic. Stówka. I jeszcze dwa razy mi po stówce brakuje. Już mam 200, to już mam. Stówka i ostatnia stówka. Aj, tutaj nie ma. I mamy Spike'a. Mamy pierwszą legendę. Proszę bardzo, Spike. 1 na 7. W tym legendy. Barley teraz bierzemy. Już mamy na tego Barleya. Już mamy. A nie mamy, widzicie? Nie da się tak łatwo. Dobra, mamy to. Pyk. No ciągle rzadki teraz. Ale stówka tego mi się nie trafia. Nie, bo to trochę nie Dobra, Barley 5 na 8. Ja te 8 chcę zdobyć, żeby już tego. Na Jessie zbieramy. Epic. Epic. Rzadkie. Dwa razy epic i później rzadkie. Bardzo rzadkie, bardzo rzadkie i rzadkie. Te rzadkie to najrzadsze. Mityk. Mityk. A i już myślałem, że legendary będzie jeszcze. Epic. Ale Jessie? Nie, to będziemy mieli na Nitę, jak teraz dostaniemy. Jak dostaniemy, to już mamy. Stówkę, jak dostaniemy, to już mamy. A. 6 na 8. I w Dynamike. Ło. Dobra. Dobra, mamy kolejne. Epic.
Epic. Legendary! Skin do Colta. Legendarnego skin do Colta. Czwarte legendarne. Już 200 otwieram. Jak teraz otworzę, to otwieram swoje 200, bo już 150 otworzyłem. Widzicie? Może nawet dobijemy na tym filmie 500 tego otworzę. Dobra. Ale jeszcze mam. A to? I rzadkie. Przedostatnie rzadkie El Primo. <laughs> Widzę, jak to się robi. Mityczne. Zbierałem? Nie, Mortis. 900 na Mortisa. To teraz zbieram sobie na Mortisa, trochę pozbieramy. Mityczne. Uuu, nowy chromatyk. Cordeliusz. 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 Ej, dobra, gruba sprawa, bo trafiłem tego z karnetu. Dobra, więc trafiłem chromatyka. No. Będzie grubo. Legendar. Nie, mi tak. Dobra. Błagam, legendar. Nie, mityczne. Ja to czuję, kiedy jest Patrzcie, ja tego ostatniego nie muszę... Ja tego ostatniego nie muszę zbierać na niego. Bo musiał na niego zbierać, to nie muszę. Mortisa najpierw muszę pozbierać. Epic. Dobra, pójdę.
Widzę, zostawcie suba i lajka. Jak pod tym filmem będzie 500 łapek w górę, to od razu wlatuję, jak otwieram 1000 tych takich skrzynek. Wbijcie tylko 500 łapek w górę i będziemy to robić. I też jak wbijecie 1000 łapek w górę, to na szorcie wam powiem, gdzie te skrzynki można otworzyć, bo sam nie wiedziałem, ale się dowiedziałem. Więc no, będę jak wbijecie 1000 łapek w górę, to to zrobimy. Tylko 1000 łapek w górę musi być. 250 będzie skrzynek już otwarte. Zbijajcie. Zbijajcie te ten. Ja to jest. Wbijajcie te 1000 łapek, bo wam powiem, gdzie można otwierać raz tyle tych skrzynek. Dobra, więc no, bardzo rzadki. Bardzo rzadki. Dajcie mi jakiegoś chromatyka, <laughs> żartuję, legendę. No chromatyka mi się wydaje, że się nie da. Chromatyka. Tylko i jeszcze 300 mi tego brakuje. Mityczne. 500 hajsu. 66 goldu. Bardzo rzadki. W ogóle mi to nie zdrowa. O, widzicie? Od razu mniej. 185. Nie, 175. Tu jeszcze takie dwa. Mityk. W czwórce na mitycznym 500 hajsu. Legendarny. Wbiłem? Kruka zbieram. <gasps> Dobra, widzowie, bo ja to trafiłem. Bo ja tą postać trafiłem, dlatego mi się od razu włączyło na kruka. O, ja nie ogarniałem, o co tu chodzi, przecież ja tego chyba jeszcze nie wbiłem. A tu chodzi o to, że po prostu ja tego Mortisa trafiłem. Zobaczcie, że mam legendarne. 1000 hajsów.
Dobra, widzę, więc na dzisiejszym filmie otwieram 500 tych skrzynek, bo jeszcze muszę 4, bo jeszcze muszę 200 takich otworzyć, jak to otworzę. No, jeszcze 200 takich, jak to otworzę wszystko. No, też legendary. Dobra. Bardzo rzadki ciągle. Kolejny bardzo rzadki. Kolejny epicki. Już myślałem, że będzie mityczny i legendary. Bez. Ja na niego mówię Bush. Na niego mówię Bush, jakby co. Więc no, trafiłem Busha, bo dla mnie to jest Bush. Ja go sobie tak nazwałem Bush. Bo jak Bush. Tylko że jeszcze zamiast z Legendary. Błagam, postać. Nie no, ja już nie wiem. Z 7 tych otworzyłem. Z 7 legendarnych trafiłem. Z 7 albo 6. Zaraz się kruka będę mieć. Mityk. A tych mityków to ja jakieś 5 miałem. Legendarny to mnie zacznę. Nie, bo mityków więcej, bo jak są legendarne, to chyba przed tym muszę być mityczny, sam już nie wiem. Ja spamię po prostu. I mam nadzieję na jakieś legendarne albo coś, no. No tego kruka już prawie mam. Tego kruka za chwilę będę mieć niedługo. Tubko na kruka leci. Epic. Wow.